Z uwagi na to, że lubię motoryzację, miałem w swojej kolekcji aż 10 samochodów sportowych klasycznych. Szukałem 11 samochodu. Kochałem te samochody. Sprawiało mi dużo frajdy zajmowanie się nimi. Pojechaliśmy oglądać samochód 11 do kolekcji, czerwony, znalazłem taki z podnoszonymi światłami. On był wystawiony za 27 tysięcy złotych. Użyłem bardzo dobrej argumentacji. W twoich negocjacjach nieruchomości dobra argumentacja to będzie czyste złoto. W tej sytuacji, jak myślisz, za ile kupiłem samochód wystawiony za 27 tysięcy złotych? Bardzo proszę, trzy szybkie strzały. Dziękuję bardzo. Samochód wystawiony za 27 tysięcy złotych. Kupiłem za 2000 złotych. Za 2000 złotych. W wyniku świetnej argumentacji, do której się przygotowałem.